Wojny plemników. One naprawdę walczą. Co tam się dzieje, kiedy w jednym momencie w ciele kobiety znajdują się plemniki od różnych partnerów? Tak, ewolucja przygotowała nasz gatunek na taką ewentualność i jest na to kilka dowodów. Oto one. Po pierwsze, mężczyźni produkują różne typy plemników, na przykład takie szybkie, zwinne, sprawnie poruszające się w gęstym śluzie kobiecych dróg rodnych i przeciwnie, wolne, większe, które utykają w tym śluzie. I gdzie tu dowód, zapytasz? Ze stałą partnerką mężczyzna w jednym ejakulacie ma więcej tych drugich, blokujących ewentualne nasienie intruza. Tymczasem z niestałą ten sam mężczyzna wyrzuca z siebie więcej tych szybkich, tych oddziałów szybkiego zapładniania. Dwa, nasienie po przejściu przez szyjkę macicy wywołuje efekt zwiększonej produkcji śluzu. Jakby plemniki po przejściu zasypywały za sobą korytarz. Czy ze stałą partnerką mężczyzna produkuje mniej plemników niż z tą niestałą i to wszystko bez jego świadomej wiedzy i zgody.